Też nagrywamy jej.
Jestem w USA.
Jak Max jest...
O, jestem z wami.
Ja jestem w USA.
Ja też jestem w USA.
A ja jestem w... Też w USA, spoko.
Max.
Co było?
Jezu, ja w ogóle nie znam tej mapy tego złomowisko, więc...
Ja też nie znam, pierwszy raz tu gram.
Ej, dobra, już mam broń następną.
Ja może nie wiem.
Co? A jakieś lagi, ty.
No już 2-0, stary. Na tej pierwszej akcji po prostu tam wbiłem, już 2-0 byłem.
Same asysty? Ja nie wierzę.
O, asysta, no super, asysta, tak?
Dobra, też...
Jezu, ja tak nie umiem korzystać z tej broni, z tego głupiego 9 3R.
Dlaczego? To jest właśnie no, chyba w ogóle najfajniejsze z tych wszystkich broni, jakie tu istnieją, to jest...
Fajna broń, fajna to jest broń.
O Jezu, dobra, o mały włosa by mnie z noża pociągnął, a wtedy to mu kurwa chyba nie przebaczył.
No ej, gdzie ja w ogóle latam?
Ma.
Ja tego nie wiem.
Asysta.
Siema, Max.
Siema.
Tak, cię wroka, stylowo.
Gdzie to się idzie? Gdzie ja jestem na jakimś dachu, ty?
Ajajaj, prawie double kill. 50% kolesiowi idealnie zostało.
No i gdzie ja też w ogóle jestem, to dobre pytanie.
Ja pierdolę, no nie, jak mi słabo idzie.
Nie płacz, Max.
To jest...
Nie widzę przeciwników. No Jezu, kurde, no i mnie znalazł Hubert.
Hej, Max.
O,
Hubert, zabiłeś mnie bronią, którą dokładnie też miałem.
Asysta, no. Jebać asysty. Nie, po tej bitwie serio idę grać w...
O, dobra, zabiłem gościa, dostałem magnum.
ty masz już Magnuma?
No.
Idę grać w War Thundera po tej bitwie, to jest takie żałosne.
Ja jestem ski.
A, zabicie.
Ej, no nie widzę wrogów.
No Jezu, ale mnie zabito. Perfidnie.
Naj.
19, kurde.
Zabij mnie, gościu.
Dobra, zabiliśmy się razem i ja mam teraz 3 kile, czyli potrzebuję jeszcze jednego. Max tu kurna 4 kile już wyrabia.
Jezu. Strasznie, kurde, stary, ale strasznie trudno zrobić to magnum, no.
O, zabiłem, mam tego, tą drugą.
To jest tak niezbalansowana broń pod tym względem.
Znaczy wiesz,
Czemu? Nie, wcale nie, Max, serio.
zbalansowana to ona właśnie jest, bo ma dużo siły ognia, ale trudno się celuje. Po prostu jest trudno do ogarnięcia.
No wiem, no.
To co kurwa głupoty gadasz, że niezbalansowana, panie?
Cicho, jest zbalansowana.
Ha! Szmato.
No jest, jeszcze ja ani jednego nie uwaliłem, dlatego że kurde nie da się celować z tego.
O matko.
O, plecy mi zrobił gościu.
Lol stary, w 2 sekundy zrobiłem cały magnum.
No fajnie.
<laughs>
Ja nawet psuć nie umiem porządnie.
No, tak mi się... Ale...
Wow, coś...
What the fuck?
Jasne, kurde, reload. Reload, jasne, no.
Ale jak nas szybko zdjął, ziom, widziałeś to w ogóle?
No właśnie też, no nie.
Ten 9-3R to było, ale jak to jest tak naprawdę szybko, to nie widziałem jeszcze.
Dobra, jest, pierwszy kill na Magnum.
Ja pierdolę, no z tyłu, jasne, zajdź mnie z tyłu, no nie obrażę się.
No, zabiłem, yeah.
Dobra.
Zabiłem! U, Magnuma mam! Ej, aj, padłem. Na Magnumie teraz lecę.
24%, jak ja ich nie lubię.
24% czego, chłopcio?
No życia koleś miał, to jest jeden hit.
No ale...
Kurde!
Nie jest jeden hit, to jest mniej niż jeden hit na mój gust.
No zależy od takiej broni, nie?
Tak?
Na Magnumie.
No jest, Magnuma zrobiłem.
No, gość hita zdjął sobie z pasa.
Wow, AUG A3 pojebało w ogóle.
Znowu, Jezu Chryste! Jak oni cisną taką wielgachną grupą, to ja nic nie mogę zrobić.
No prawda, to jest jak już się wbiją grupą, to jest po zabawie.
Jest.
Tu coś się dzieje, to jest imprezka.
O Jezu, ale gościu miał kurde strzelbę i mnie zabił. Max, gdzie ty jesteś? Max, kurde, dwie klasy wyżej ode mnie, fajnie.
No.
Reset.
No nie, ale...
Porażka totalna, chłopaki. Trzeci level ciągle mam.
Czwarty ja już mam.
Też na jestem na trzecim cały czas.
No ja niby mam ten szósty, ale mam tego spasa, więc teraz pewnie będę...
Na szóstym jesteś?
No i super. Asysta.
Ała, ała!
Asysta.
Jezusie, wbiłem się w 4. Dlaczego ja mam zawsze takiego pecha? I w ogóle to było śmieszne, bo był jeden gościu, a nagle z nieba dosłownie spadło dwóch jeszcze, więc takie fuck you.
Gościu z Elsata zdjął.
Jasne. No mnie też ten Elsat zdjął.
Elsa, dobra broń.
Nie, po prostu ten gościu umie nie ugrać.
The fuck? Gościu chyba zrobił triple killa normalnie na nas.
No jak? Fajnie, asysta z przygwożdżeniem.
Czekaj, Franek, no.
Ja nienawidzę tej... Jest! Nabiłem jeden kill na Magnumie w końcu.
Się nabrał na to samo.
To jeden.
Łebka.
Jeszcze jeden kill na Magnumie, no chodź, dajcie się.
No Jezu, kurde, kupa.
Dajcie się wyfarmić.
No dobra, ja potem, i tak potem znaczy...
Jezu, same asysty, no nie, no to się można...
No serio, ja tak samo, sama asysta.
No można się pociąć od tych asyst.
Asystę dostałem! Ej, no powinno być, że asysty też musi licząc na przykład, że dwa razy więcej musi być.
Z góry!
Max.
No kurwa jasne, z góry.
No ilu ich tam było?
Cześć.
Max, ty cheaterze.
Jest. Cicho.
Chodzicie w jakiejś syfiastej grupie.
Nie, wyszedłem po prostu na plecy.
No, gość mnie z Magnuma zdjął.
No jakim cudem, ja się pytam, jakim cudem?
Nie jest jednak.
LOL. To jest takie... Boże, ten Spas 12 to jest taka gówniana strzelba.
No już gościu ma 16 level.
Ma już 16, ja... Co to jest? To?
No spoko.
Jasne.
Jasne.
Jasne, Gacek, mieli ten swój głos.
Frank, zamknij drzwi.
Boże. Boże, a w ogóle goście mają refleks normalnie ułamek sekund. Widzą i od razu naciskają guzik.
Dobra, jest P90.
P90 dopiero na P90.
A ja na Magnuma cały czas wyfarmiam.
<laughs> Lol.
Jednego killa mi brakuje cały czas, cały czas. O, zyskałem sobie coś Maxowi, biegnę za nim.
Dobrze.
O, padłem.
No Jezu, ci ludzie kurde z tymi augami, nie wiem. To jest Armageddon.
Nie, no ale nie, to już w ogóle
No gościu mi martwy leciał pod nogi, no. Nie zdążyłem go zabić.
O, mój kill.
A no właśnie ten gościu mnie zabił po 90.
jak gość dostanie ten, dostanie...
Dobra, mam strzelbę.
Jak gościu dostanie ten normalny karabin, nie strzelba ani żaden pistolet, to już jest po zabawie, to pozamiatane wam powiem.
No jak? 45%, no.
Max, jestem klasę niżej od ciebie.
Dobra, mam...
Ta, zabite w końcu.
Ja w tym Magnumie siedzę tutaj, kurczę.
No Jezu, ja zwaliłem. Mogłem dostać killa.
O, w ogóle dostałem ten laser do ACWR, spoko.
O,
Ziom! Wiesz co zrobiłem od tyłu ich tak zaszłem chamsko.
Chłopcio?
Jasne.
Tak totalnie, po prostu chłopa... Trzech zarąbałem na jednym.
No.
gościu 17 poziom. A.
Nożem, okej, dobra, spoko, rozumiem. Nie...
Na tej mapie ciężko jest nożem, bo mało kto tutaj się kampi.
No tutaj raczej wszyscy.
Dobra, dostałem kolejną broń. Gacek, kurde, dwa levele wyżej ode mnie.
Cicho.
A Gacek, który ma?
Już dziewiąty mam.
No <laughs> to 6 leveli więcej ode mnie. <laughs>
<laughs> Słabo.
Ale mnie zaonił gościu, ale mnie zaonił, ja nie mogę. No, koniec, dobra, koniec.
No, miejsce.
Dobra, koniec. Dobra, ja też właśnie będę kończył nagranie, pewnie to chyba połączę. No, dobra. To miło się grało, komentujcie, subskrybujcie.
No.
I te inne pierdoły, siema.
No, nara.
Ej.